Klinika Dźwięku już od ponad 20 lat przede wszystkim zajmuje się sprzętem audio-wideo. Pracujemy na rynku inwestorów prywatnych, czyli na tak zwanym rynku rezydencjalnym, co nie oznacza, że robimy tylko wielkie rezydencje, choć oczywiście też, ale również miejskie kawalerki. Wyposażamy w sprzęt audio-wideo. Czasami jest to prosty system stereo, czasami system multiroomowy, a czasami dom, w którym oprócz systemu multiroomowego kilkunastu telewizorów jest również osobna sala kina domowego z prawdziwym projektorem i ekranem. Założyłem firmę Klinika Dźwięku mając 21 lat. Ona się urodziła z mojej młodzieńczej pasji nagłaśniania Wartburga, rodziców oczywiście, nie mojego jeszcze. Przez około 10 lat byliśmy wyłącznie firmą, która zajmuje się samochodowym, najpierw audio, security, potem również wideo. Z bardzo dużymi sukcesami, tutaj pochwalę się, zdobyliśmy nawet tytuły wicemistrzów Europy. Ale rynek samochodowy, jak wiele biznesów, z czasem stał się rynkiem fabrycznym. Samochody dzisiaj są bardzo dobrze wyposażone w zakresie wideo, nawigacji, bezpieczeństwa, tego wszystkiego. Natomiast w międzyczasie nasi klienci zaczęli nas zapraszać do swoich domów, bo mając dobry dźwięk w samochodzie, chcieli też mieć dobry dźwięk w domu. I tak to się zaczęło. Natomiast kolejnym etapem, bo na którymś już tam zrezygnowaliśmy z rynku samochodowego, kolejnym etapem był taki przełomowy, przełomowy moment, kiedy jeden z naszych wieloletnich klientów, budując już z nami swój trzeci dom, największy taki już dom docelowy, spotkaliśmy się na budowie po raz pierwszy i okazało się, że żeby ten dom powstał, to potrzebni są elektrycy, automatycy, ponieważ chciał zbudować dom inteligentny. Oczywiście to było w ramach naszej firmy, ale specjaliści od anten satelitarnych. Byli potrzebni instalatorzy, którzy zbudują bardzo dobrą, w zasadzie programiści, sieć internetową, bo połowa urządzeń audio-wideo, nie, nie połowa, wszystkie urządzenia audio-wideo pracują w tej chwili po sieci. Do tego pojawiły się kamery i system alarmowy, który też pracuje po sieci. I przy okrągłym stole zasiadło bodajże 6 firm i on jako inwestor przez 2 lata budowy musiał się cały czas zajmować koordynowaniem tym. Co prawda to też trochę dlatego, że jest mechanikiem precyzyjnym z wykształcenia i nie chciał wszystkiego oddać architektowi. Skupił się raczej na designerze niż stricte architekcie. Natomiast zauważyliśmy wtedy, dokładnie kiedy było grand opening tego domu, że to wszystko podąża w złym kierunku.
Że tak naprawdę inwestor, który buduje czy mieszkanie, czy dom, potrzebuje, no nawet jeśli nie firmy, która zrobi wszystko wokół kabla, to przynajmniej potrzebuje firmy, w której jest menadżer projektu, który te wszystkie firmy i tych inżynierów na etapie projektu okablowania aż po instalację poprowadzi do integracji. I takie właśnie jest nasze hasło. My w tej chwili tak działamy. Ten inwestor jest moim wspólnikiem od ponad 2 lat. I wyposażamy domy już kompleksowo, od elektryki po automatykę, na koniec integrację i sterowanie nawet przez iPada. Klinika Dźwięku jest naszą nazwą już historyczną i bardzo znaną, dlatego nie chcemy jej zmienić. Stąd pojawił się podpis Home Smart Home, który mówi o tym, że działamy w szerokim zakresie domu inteligentnego, pod którego pojęciem mieszczą się te wszystkie elementy, o których mówiłem. To oczywiście nie znaczy, że my w każdym domu musimy zrobić pełny zakres. Jeśli ktoś będzie chciał, żebyśmy zrobili tylko sieci internetowe albo tylko tradycyjną elektrykę, to też prowadzimy takie inwestycje. Natomiast takim naszym, można powiedzieć, flagowym produktem jest kompleksowa integracja wszystkich systemów po to, aby one na końcu wspólnie z sobą w bardzo dobry sposób działały. Integracja w domu polega na tym, aby wieloma systemami móc sterować równocześnie w prosty sposób. I oczywiście możemy zacząć od tego, że przy pomocy jakichś wyłączników ściennych sterujemy tylko światłem, bądź światłem i temperaturą w domu. Jeśli już mamy sterowanie tak zwane inteligentne, nazwa fachowa to jest oczywiście automatyka budynku, bo dom inteligentny to jest nazwa marketingowa, to możemy znacznie szerzej sterować oświetleniem, nie tylko włącz, wyłącz, ale również w sceny, które jeszcze możemy łączyć ze ściemnianiem. Kolejny element to jest dbanie o temperaturę w domu. Wystarczy, że zadamy konkretną temperaturę i system będzie taką utrzymywał. Niezależnie czy to jest pompa ciepła, czy piec gazowy, czy instalacja jakaś fotowoltaiczna jest tym, czy solarna sprzężona, czy nawet elektrownia wiatrowa, czy system klimatyzacji, czy po prostu tylko system rekuperacji. W tej chwili bardzo dobry sposób i tutaj są olbrzymie oszczędności. Możemy temperaturą w domu sterować, nie używając wcale klimatyzacji. Otóż bardzo często, zwłaszcza w nowoczesnych domach mocno przeszklonych, wystarczy nam zautomatyzowany system zasłon okiennych, które po prostu niezależnie czy my jesteśmy w domu, czy nas nie ma, przysłaniają, dom się nie nagrzewa. Krótko mówiąc, utrzymuje temperaturę taką, jaką żądamy. I co najważniejsze, nie utrzymuje tej temperatury, kiedy nie ma nas w domu, czy kiedy śpimy, oczywiście jest inna.
Natomiast cała wizualizacja to już jakby jest kolejny krok. To, co widać tutaj, to jest prawdziwy i realny dom, który w tej chwili stoi pod Warszawą. I my możemy, sterując sobie iPadem, w doskonale i bardzo dokładnie odwzorowany sposób, bo tutaj nawet każda płytka jest dokładnie w proporcjach. W garażu stoją dokładnie takie dwa samochody. W oranżerii mamy w tej chwili temperaturę 17,9 stopnia. Moglibyśmy sobie zajrzeć do tego domu przez kamerę, żeby sprawdzić, co się dzieje. Obejrzeć przez iPada, co się dzieje na zewnątrz domu. Gdyby w domu był jakiś ruch, bądź zadziałały któreś czujniki, to od razu dostalibyśmy sygnał, czy na smartfona, czy na nasz tablet. Ale na przykład tak bardzo prosta rzecz do pokazania, jeśli byśmy teraz chcieli zapalić światło nad stołem, to tutaj przycisnąłem, a to się tam wydarzyło. Ja mogę być na drugim końcu świata. Jeśli na przykład zobaczyłem przez kamerę coś niepokojącego, prawda, to mogę sobie natychmiast zapalić światło w korytarzu i postraszyć tego ewentualnego tam nieproszonego gościa, a po drugie zobaczyć dokładnie, kto to jest, prawda? Można nas namierzyć w bardzo prosty sposób, wystarczy w Google wpisać Klinika Dźwięku. Oczywiście strona www.klinikadźwięku.pl, ale również strona www.homesmarthome.pl działa. Jesteśmy również na Facebooku, natomiast w realu, bo to jest jednak najważniejsze przy tego typu pracy. Jeśli chodzi o Warszawę, działamy w Wilanowie i mamy nasze biuro, nasz showroom jest po prostu domem pokazowym. Mamy tam wykonane wszystkie instalacje, o których mówiliśmy wcześniej i każdy, kto umówi się oczywiście na wizytę, może przyjść i to wszystko spróbować. A inwestorów, którzy chcą zobaczyć już taki prawdziwy dom, w którym się mieszka, jesteśmy w stanie również umówić właśnie w tym domu, o którym mówimy.